Cześć, witajcie, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek z Let's Play Antichamber. <sighs> Witam cię, mapo. Nienawidzę cię. Cóż, no, wiecie, nie korzystam z żadnych internetowych poradników czy czegoś takiego. Tu powinna być dwójka, a tu powinna być szóstka. By wszystko się zgadzało. Tak jak mówię, nie korzystam z żadnych internetowych poradników czy czegoś takiego. I jest mi często naprawdę trudno. Jest mi naprawdę trudno czasami dać sobie radę z różnymi zagadkami, bo robię to całkowicie samemu. Do tego nie gram w ogóle poza nagrywaniem, więc dochodzi do takich sytuacji, że nagrywając, no nie za bardzo wiem, co mam dalej robić, tak? No i <clears throat> cóż, dochodzimy do tego, że... Lol. Nieważne, co tutaj zrobię, efekt i tak będzie ten sam. Chyba już skończone, no nic więcej tutaj chyba się nie da osiągnąć. Tu jest max. Cóż, spróbujmy. Aha. Te. Ło, coś tu dziwnego się dzieje. Niech to szlag. Zapierdzielaj tam.
LOL, co? Dobra, to już i tak nie mam nic do roboty. Robi się dziwnie. Stąd? To co? Czemu to się tak świeci? Aha. To jest ostatnia moja lokalizacja, tak? I can do anything. Jak to już zebrałem. Ja chcę znowu utknąć. Ej, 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 chwila, moment.
O! To było dziwne. Mój mózg nie ogarnia ich rzeczywistości. Właśnie nie działa mi podstawowa moc. Zabierzcie mnie stąd, bo coś się dzieje dziwnego. A chwila, ja chcę tu wrócić. Ta, ja jednak chcę tu wrócić. Co to było? Dobra, chwila. Idzie ze mną. Nie, dobra, moc wróciła. Co się stanie, jak będę robił tak? Widzę, że nic. <clears throat> Cholera jasna. Znalazłem. To po to to było. Sorry za klnięcie. <gasps> Jestem małym niedźwiadkiem. O cholera. What? Luz, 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 luz. Chill out. Chill out. Dobra. Robię tak. I wpadam tu.
Jestem profesorem. Co tu się dzieje? Co ja zrobiłem? Nieważne. Na razie zrobiłem tak. Zobaczę. Jak ja się tu z powrotem dostałem w to miejsce? Ej, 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 czekajcie. Nie. Gdzie ja byłem? Przyszedłem w WTF i gdzie się pojawiłem? Ej, ja znowu muszę WTF robić? Dawać mi to. Za tą czerwoną musi być coś ciekawszego. Dobra, starczy, mam nadzieję. Szlak. Chyba nie o to mi dokładnie chodziło. Dobra, zrobiliśmy na razie tak bardzo, bardzo prowizorycznie. Huh. Robi się coraz ciekawiej. What the...
Co? Poważnie. Ups, gdzie jestem? Oko. Wiesz, że się na ciebie patrzę? Nie, oko sobie z tego nie zdaje sprawy. Tu jest woda, czy coś takiego? <clears throat> Muszę spróbować to jakoś rozwiązać. Tylko wydaje mi się, że... Nie, mi się nie wydaje, ja wiem, ja nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Teraz spróbuję zebrać trochę tych klocków. Nie, po pierwsze strzelimy nimi. One nie przechodzą przez to. Widzicie? O lol! Dobra, trzeba operować małą ilością klocków. Tu mogę zebrać klocki. I po prostu przestrzelić je na kolejną ścianę. Dobra, trochę klocków zawsze będzie przepadać. Sorry, winę to. I znowu zabieram. I znowu strzelam. Co? The fuck. Chyba tam już nie zabieram. No i dobra, i teraz tak. Jeżeli coś zabiorę, przepada. A jeżeli coś każe się poruszyć czemuś? Dobra, jeżeli coś stąd zabiorę, przepada. Każę mu się dalej poruszać. Leć tam. Leć tam. Leć tam. Dobra, nic nie przenoszę. Strzelam.
Ło w mordę! Ło w mordę! Raz. I dwa. I prosta prawda. Uhuhu. Ale jakoś tego dokonałem i oto tutaj jestem. Tu już chyba nic ciekawego nie zobaczę. Że srum, reset i teraz pójdziemy w drugą stronę. Chodź, tu idziemy w tę mańkę. Raz, dwa. Igła w stogu siana. <coughs> Przepraszam. Dobra. Cóż. Misiu, misiu. No i... Łohoho, całkiem sporo się tego zrobiło. Ale jestem zadowolony. Kolejne jakieś odkryte. To co to jest? Dobra. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak więc trzymajcie się. Boże, jak tego już dużo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.